Zadanie ósme. Skróć ułamki. No i pierwszy ułamek to 10 odjąć 2 pierwiastki z 3 przez 2. Trzeba zauważyć, że w liczniku przed nawias można wyciągnąć liczbę 2. Co zostanie w nawiasie? 5 z pierwszego wyrażenia, ponieważ 2 razy 5 to 10, a z drugiego wyrażenia jak zabiorę dwójkę, zostanie mi minus pierwiastek z 3. Przez 2 widzimy, że dwójki się skrócą przez 2, zatem po skróceniu otrzymuję 5 odjąć pierwiastek z 3. Dokładnie tą samą metodę stosujemy w podpunkcie B, czyli trzeba zauważyć, że w liczniku mogę przed nawias wyciągnąć liczbę minus 3. No to z pierwszego wyrażenia w nawiasie zostanie mi pi, a z drugiego wyrażenia zostanie mi minus 2, ponieważ minus 3 razy minus 2 to plus 6. No i widzimy, że w mianowniku mam minus 3, czyli minus 3 i minus 3 skracamy. Zostaje nam w takim razie w wyniku pi odjąć 2. Podpunkt C. Pierwiastek z 6 odjąć pierwiastek z 2 przez pierwiastek z 2. No więc tutaj w liczniku przed nawias wyciągnę pierwiastek z 2, żeby skrócił mi się z mianownikiem. To co mi zostanie w nawiasie? No, z pierwszego wyrażenia, z pierwiastka 6 zostanie pierwiastek z 3, ponieważ pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 3 to pierwiastek z 6. Z drugiego wyrażenia zostanie mi minus 1, ponieważ pierwiastek z 2 razy minus 1 to minus pierwiastek z 2. Skracam pierwiastek z 2 z pierwiastkiem z 2, czyli zostaje mi wyrażenie pierwiastek z 3 odjąć 1. I podpunkt ostatni. Stosujemy tę samą metodę. Widzimy, że w mianowniku mam minus 5 dziesiątych, więc minus 5 dziesiątych wyciągam przed nawias w liczniku. No więc z pierwszego wyrażenia, jak wyciągnę minus 5 dziesiątych przed nawias, zostanie mi minus 1, ponieważ minus 5 dziesiątych razy minus 1 to plus 5 dziesiątych. Z drugiego wyrażenia zostanie mi minus 3pi, ponieważ minus 5 dziesiątych razy minus 3pi to plus 1,5 pi. No i widzimy, że skracamy minus 5 dziesiątych, a więc zostanie mi minus 1 minus 3pi.